Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie fantastyczne szaszłyki z grilla. Będą to japońskie szaszłyki yakitori. Przepyszna, słodka marynata, która otula tego kurczaka. Sprawia, że to jest coś, co można jeść codziennie. Tak więc zapraszam. Na samym początku zacznijmy od mięsa, bo mięso jest najważniejsze. Ja używam do tego przepisu udek, bo udka z grilla są fantastyczne. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo mięsa, tutaj jest na, y, troszeczkę tłuszczyku, tutaj do tego jeszcze mamy skórę. Ja uwielbiam tą skórę z grilla, więc słuchajcie, to nie będą grillowane piersi z kurczaka, gdzie tam nie ma dużo smaku. Tutaj będzie mnóstwo smaku. I co musimy sobie zrobić z tymi udkami? Musimy przede wszystkim, o, ściągnąć sobie całe mięso i oddzielić od kości. Tak więc robimy to w ten sposób. Tak. Jest to prosta rzecz, naprawdę. Lecimy. Ściągamy. Musimy zrobić takiego fileta, o, z tego wszystkiego. Popatrzcie, widzicie? To już odeszło. I teraz jeszcze mamy tą kość. Hop. Filety z udek już mamy. I w tym momencie, o, kroimy sobie właśnie z tą skórą, bo wtedy są najlepsze. Kroimy w takie cieniutkie paseczki. To jest naprawdę szybki przepis. I o, w ten oto właśnie sposób nabijamy sobie tego kurczaka. Hop, hop. I następny. Hop, hop. I kolejny. Moje szaszłyki są już gotowe. Popatrzcie, jak wyglądają. Dość dużo kurczaka, fajny tłuszczyk przede wszystkim. To jest coś, co nada nam smaku. Jak na razie nie działo się tutaj nic nadzwyczajnego. No ale to jest proste danie. To jest danie, które y, ludzie serwują na ulicy. Chociaż jest nawet jeden gościu w Japonii, który ma gwiazdkę Michelin i podaje samego kurczaka yakitori. Niesamowita sprawa, nie? Dobra, słuchajcie, co robimy? Musimy sobie tego kurczaka popieprzyć. To jest świeżo zmielony pieprz, ale on jest zmielony na pyłek. Tak naprawdę większość właśnie takich kurczaków jest doprawiana tylko pieprzem. No a później ten sos, który tutaj jest, to jest podstawa. Tak więc dobra, tyle tego pieprzu wystarczy. Resztę dodamy sobie do naszego sosu i to jest moja wizja właśnie tego sosu. Bo jest dużo tych sosów, ale ja zrobi, zrobię dzisiaj swój i pokażę Wam, jak będzie wyglądał. Słuchajcie, co mamy? Świeży imbir. Ja uwielbiam świeży imbir po, w połączeniu z kurczakiem, bo jest taki orzeźwiający. Nie za dużo. Jeden centymetr tego imbiru starłem sobie tutaj. Bank. O. I to Wkładamy tu. I teraz też się nie będzie działo nic nadzwyczajnego, będziemy dodawać poszczególne sosy. Tutaj mamy sos sojowy, pięćdziesiąt mililitrów. Do tego tyle samo dajemy sake. Każdy wie, kto to, co to jest sake. Uch. Do tego dajemy jeszcze trochę miodu. A, pokażę Wam na łyżeczce, to jedną łyżeczkę miodu do tego dodajemy. I troszeczkę, nie za dużo, octu ryżowego. I na samym końcu najwięcej, bo sto mililitrów mirin. To jest taki, to jest taka przyprawa japońska, w płynie ona smakuje troszeczkę jak syrop cukrowy połączony właśnie z octem ryżowym. I to jest nasza magia. Tutaj będzie się działo, wymieszajmy to wszystko, niech ten... Mm, wymieszajmy sobie to wszystko, niech ten miód się rozpuści. No. I teraz mamy coś naprawdę fantastycznego. Słuchajcie, nie marynujemy tego kurczaka, tylko lekko go sobie polejemy tym. O. I pamiętajcie, że to nie jest tylko marynata, to jest też przede wszystkim nasza glazura. Kiedy kurczak będzie się grillował, a takiego kurczaka grillujemy, uwaga, na węglu drzewnym. Oni mają takie malutkie, mm, te, no w Tajlandii nawet też mieli, nie? Takie malutkie grille, kładli, opiekali i do widzenia. No, tak więc, no tak jakby, takie rynny porobione i tam troszeczkę tego.
Takie jednorazowe jakby.
Kurczak się robi dość długo, szczególnie udka, ale ten nie ma yy, kości, więc zrobi się troszeczkę szybciej. Jest rozłożony, więc też się zrobi troszeczkę szybciej. Dobra, tak więc słuchajcie, uciekamy, robimy grilla, rozpalamy i grillujemy coś takiego.
A co to jest ta sake?
Mirin i sake. Sake? No to jest wino. A co do picia? To ma trzynaście procent. Nawet takie... Takie okej, nie?
A gdzie te sake można kupić?
Wszystkie mirin, sake, ocet ryżowy, sos sojowy dostaniecie w sklepie yy, azjatyckim właśnie z takimi orientalnymi rzeczami. To sobie posiedzi jeszcze z pół godziny, zanim ja rozpalę tego grilla, więc to wszystko przejdzie smakiem mojej marynaty. Takiego kurczaka grillowałem na grillu przez około piętnaście minut. Pamiętajcie, że to są nóżki, więc one muszą dojść i muszą się troszeczkę pogrillować, żeby mięso nie było surowe w środku, ale popatrzcie, jak wygląda. Jest błyszczące, ta słodka glazura zrobiła tutaj swoją robotę, wygląda to naprawdę przeapetycznie. No i na samym końcu dodajemy tylko troszeczkę sezamu prażonego, zielonej cebulki. O, i możemy sobie na końcu ścisnąć sok z prawdziwej limonki. Powiem Wam, że jadłem już podobny, po, podobnego kurczaka w Tajlandii. Oni też mają swój przepis, bardzo, bardzo, bardzo podobny. Mm.
To jest niesamowite. Soczysty kurczak w środku. Piękna, słodka otoczka na zewnątrz. Lepszych rzeczy z grilla nie zjecie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję. Do zobaczenia. Mm. Na razie, pa. Mm.